Zadanie czternaste. Wyznacz miejsca zerowe funkcji, które jest opisane wzorem f od x to się równa pierwiastek kwadratowy z wyrażenia dwa x plus sześć. I my tutaj rozważamy tę funkcję na zbiorze liczb rzeczywistych. I w momencie, kiedy rozmawiamy o zbiorze liczb rzeczywistych, to jeżeli mamy pierwiastek stopnia drugiego z jakiejś liczby lub z jakiegoś wyrażenia, to musimy pamiętać o tym, że na zbiorze liczb rzeczywistych wyrażenie, które stoi pod pierwiastkiem stopnia drugiego, musi być większe bądź równe zero. Kolejną sprawą jest to, że chcąc wyznaczyć miejsca zerowe funkcji, jeśli w ogóle takowe istnieją, bo może się zdarzyć, że nie będą istnieć, to wcześniej należy wskazać dziedzinę danej funkcji. Ponieważ my tutaj mamy pierwiastek kwadratowy, to wyznaczenie dziedziny zaczniemy od wyznaczenia założenia. Założenie jest związane z tym, że mamy do czynienia tutaj z pierwiastkiem kwadratowym, czyli musimy tutaj tę cechę wykorzystać. Czyli zapiszmy sobie, że to, co stoi pod pierwiastkiem kwadratowym, musi być większe bądź równe zero. I taką nierówność teraz musimy rozwiązać. Czyli uzyskujemy tutaj dwa x, które jest większe bądź równe minus sześć i podzielimy sobie obustronnie całą nierówność przez dwa, uzyskując x większe bądź równe minus trzy. Zawsze sygnalizuję i sugeruję, żeby narysować wykres nierówności, nawet jeżeli w zadaniu nie mamy o to prośby. Zaznaczmy sobie tutaj teraz liczbą minus trzy i ponieważ x jest większy bądź równy, to to oznacza, że liczba minus trzy należy do przedziału, który jest rozwiązaniem tej nierówności. A skoro minus trójka do tego przedziału należy, to znaczy, że na wykresie musimy ją zaznaczyć zamalowanym kółkiem. I zaznaczamy wszystkie liczby, które są większe od minus trójki. I teraz z takiego wykresu będzie nam łatwo odczytać dziedzinę. Dziedziną tej funkcji są wszystkie liczby rzeczywiste z przedziału lewostronnie zamkniętego od minus nieskończoności, no właśnie od minus trzech do plus nieskończoności. Jeszcze raz. Od minus trzech do plus nieskończoności przedział lewostronnie zamknięty. To był taki pierwszy krok, który zrobiliśmy i w drugim kroku przejdziemy do wyznaczenia miejsc zerowych, jeśli takowe istnieją tej funkcji. Skorzystamy z tej definicji. Pamiętaj o tym, że miejscem zerowym każdej funkcji jest taki argument, którego wartość wynosi zero. W związku z powyższym wyrażenie pierwiastek kwadratowy z dwóch z wyrażenia dwa x plus sześć przyrównujemy do zera. No i teraz pada pytanie, w jaki sposób takie równanie rozwiązać. No, musimy obustronnie podnieść do potęgi drugiej oba te wyrażenia, które stoją i po lewej, i po prawej stronie nierówności. Uzyskujemy tutaj w związku z powyższym dwa x plus sześć do potęgi drugiej i zero do potęgi drugiej. No, zero do potęgi drugiej to jest sprawa prosta, bo tutaj mamy po prostu zero. Natomiast co zrobić z tym pierwiastkiem? Tutaj musimy sobie przypomnieć pewną cechę pierwiastka kwadratowego. Otóż, jeżeli mamy pierwiastek kwadratowy z jakiejś tam liczby, gdzie tę liczbę podnosimy do potęgi drugiej, to to jest dokładnie to samo, co wartość bezwzględna z wyrażenia, które stoi pod tym pierwiastkiem. Tutaj na tym etapie wcale bym się nie zdziwiła, gdybyś zapytał, zapytała, jak to się ma ten wzór do tego, co mamy tutaj. Przecież tutaj wykładnik stoi poza pierwiastkiem. Otóż pamiętaj o tym, że jeżeli mamy pierwiastek dowolnego stopnia z jakiejś tam liczby, jeżeli podnosimy tą liczbę do jakiejś potęgi, to ten wykładnik my również możemy zapisać poza, poza pierwiastkiem. Czyli tak naprawdę ten wzór spokojnie możemy do tego zastosować. Co to dla nas oznacza? Dla nas to oznacza tyle, że moglibyśmy zapisać to jako dwa x plus sześć do potęgi drugiej, oczywiście pod pierwiastkiem kwadratowym. Teraz już widoczne jest gołym okiem, że spokojnie możemy ten wzór tutaj zastosować. I teraz uzyskujemy w związku z powyższym wartość bezwzględną z wyrażenia dwa x plus sześć, które jest równe liczbie zero. I teraz na tym etapie wypadałoby no, pamiętać o tym, co to jest wartość bezwzględna. Wartość bezwzględna to jest taka liczba, która po ściągnięciu symbolu wartości bezwzględnej nie zmienia swojego znaku na przeciwne, jeżeli to, co stoi pod wewnątrz wartości bezwzględnej, jest większe bądź równe zero i zmienia swój znak na przeciwny, jeżeli to, co stoi wewnątrz wartości bezwzględnej, jest mniejsze od zera. Natomiast my musimy pamiętać o tym, że my to wyrażenie rozważamy w kontekście fu- funkcji. To, to jest funkcja i musimy pamiętać o naszej dziedzinie. Prawda jest taka, że to, co stoi pod pierwiastkiem, musi być większe bądź równe zero, czyli z wartości bezwzględnej nas interesuje tylko i wyłącznie ta pierwsza linijka, bo tylko to jest zgodne z założeniami związanymi z pierwiastkami kwadratowymi. Czyli nie będziemy rozważać sytuacji takiej, kiedy zmieniamy znaki na przeciwne. Czyli tutaj uzyskujemy w tym konkretnym przypadku po prostu dwa x plus sześć, które jest równe zero. No i teraz takie równanie musimy rozwiązać, czyli będziemy mieli dwa x, które jest równe minus sześć i obustronnie sobie podzielimy teraz całe równanie na dwa, uzyskując x, które jest równe liczbie minus trzy. No i teraz popatrzmy, czy ta liczba, którą uzyskaliśmy, czy należy do dziedziny.
Czy liczba minus trzy jest liczbą większą bądź równą liczbie minus trzy? Jest. W związku z powyższym miejscem zerowym tej funkcji jest liczba minus trzy. Tutaj mamy tylko i wyłącznie jedno miejsce zerowe. Popatrzmy na treść zadania. Tutaj mamy polecenie wyznacz miejsca zerowe. To polecenie sygnalizuje nam, sugeruje, że może być więcej niż jedno miejsce zerowe. No tutaj akurat nie szkodzi. Wyszło nam jedno i to jest jak najbardziej poprawna odpowiedź.